Cześć, dzisiaj sobie ogarniemy radar w Audi A6 Quattro. Jeżeli Wam po jakimś czasie radar przestaje działać, to znaczy, że albo jest źle ustawiony, źle jest skalibrowany tutaj, albo po prostu macie uszkodzone mocowania, tak jak w moim przypadku, które pozycjonują ten radar. Widzicie? Są popękane tutaj wzmocnienia w nim i przez to on mi się w czasie jazdy delikatnie przestawiał i gubił sygnał. Na eBayu możemy sobie zakupić takie zamienniki naprawcze. Jak widzicie, tu są całe wszystkie te ząbki. To są pourywane. Dokładnie za 10 euro kupujecie cały komplet na jeden radar i możecie sobie to sami w prosty sposób zregenerować. Tak więc tu już sobie jedno założyłem, jak widzicie. Jest spasowane. Zakładamy kolejne, jest to bardzo prosta czynność. Wkładamy, przekręcamy do oporu. Wkładamy, przekręcamy i to wszystko. Teraz wystarczy, że przyjdziemy sobie i przykręcimy sobie tą płytę mocującą, a następnie wsadzimy radar. Jeżeli macie uszkodzone też te trzpienie tutaj, to też możecie je wymienić, ale to już się wiąże z regulacją. Jeżeli je poruszacie, to wtedy będziecie musieli to kalibrować. Ja tego nie ruszam, bo u mnie to wszystko jest sprawne, tylko po prostu miałem popękane te plastikowe mocowanie. Dobrze, teraz przystępujemy do montażu naszej podstawy radaru. Jest to śruba na trzy śrubki ósemki. Gdzie ja mam klucz?
Jak widzicie, tu mamy oryginalne mocowania. W moim przypadku było dojechane do krawężnika, widzicie? Tu jest pęknięty lakier, o. I dlatego popękały te mocowania, albo po prostu w zaspę ktoś dojechał, o. Bardziej przypuszczam to, bo tutaj nie jest nigdzie uszkodzony ten zderzak na dole, tylko jest pęknięty tu. Prawdopodobnie to było w zaspę dojechane i dlatego uległo uszkodzeniu. Mocowanie jest bardzo proste. Widzicie, macie wyznaczone punkty, nie pomylicie się. Wkręcamy śrubki. Chwila, moment i gotowe. Też czasami przy wypinaniu możecie uszkodzić te plastikowe mocowania, bo one są dość kruche. Mogą wam popękać. Jeżeli pękną, tak jak to jest u mnie nastąpiło, to tylko i wyłącznie wymiana. Ja zakupiłem sobie na eBayu za 10 euro cały komplet naprawczy. Powiem wam szczerze, że w Polsce nie widziałem tego, żeby były zamienniki takie tanie. Teraz tak, wpinamy sobie, jak my tutaj to mamy, o, troszkę do góry. Wpinamy sobie wtyczkę. Tak, tak. Jest wpięto. I wpasowywujemy teraz nasz radar mocowania. O, jest. Jest. Jest.
Siedzi sztywno, nic się nie rusza, jest spozycjonowany od razu. I to by było na tyle. Teraz zakładamy tylko maskownicę i cieszymy się z jazdy. Dobrze, teraz wpinamy tą maskownicę. Najpierw w tą stronę. Później musimy pamiętać, żeby z każdej strony dobrze ją nakierować. Naciągnąć tutaj. W ten sposób, żeby jej nie zgubić, nie? Żeby nam zaskoczyło. O, siedzi, siedzi. Jeszcze sprawdzam sobie. I to by było na tyle z montażu radaru. Tak więc jeśli materiał filmowy się podobał, zasubskrybuj kanał, daj łapkę dla lepszego zasięgu. Taka mała rzecz, a cieszy naprawdę. W serwisie byście zapłacili dużo więcej za to, a tak to za 10 euro macie ogarnięte to. Wydaje mi się, że każdy to ogarnie. Pod domem czy pod blokiem. Dobra, pozdrawiam i do następnego.